Siemaneczko, z tej strony Kapigiusz i dzisiaj jest pierwszy odcinek z gry Buckshot Roulette. Grę dopiero pierwszy raz będę odpalać, jeszcze w nią nie grałem, ale oglądałem na YouTubie i chcę was po prostu zaprosić do oglądania. A więc tak, zaczynamy w jakimś tam pomieszczonku. Dobra, lecimy dalej. Dobra. <clears throat> O, mamy stół. To akurat widziałem na odcinkach u Bonkola oglądałem i chyba u Disowskiego. Dobra, wpisujemy nazwę. Jaką by tu nazwę? K, A, P, I, G, I. Aha. Nie zmieści chyba się cała nazwa. No dobra, to niech będzie po prostu... Niech będzie Kacper. Dobra, mamy pierwszy etap. Mamy dwa życia i dwa puste i jeden pełny. Dobra. To teraz tak, bierzemy i co robimy? Czy w niego, czy w siebie? Może najpierw w niego, sprawdźmy. No i nam się udało. O kurde. No i dobra. No teraz to nie będzie nic trudnego. On teraz będzie w siebie uderzać. Albo we mnie teraz. Zaraz zobaczymy, co on tu wykombinuje. No i w siebie, no i uzupełniamy. Mamy dwa puste i trzy pełne. A więc tak, bierzemy znowu. No jak mamy trzy pełne i chyba dwa puste tam były, to lecimy w niego. No i nam się udało. Pokonaliśmy go. <clears throat> Udało nam się go pokonać bez stracenia życia. Więc dobrze. Lecimy drugą rundę. O, i pojawiły nam się pierwsze rzeczy.
Dobra, mamy piwko. Dobra, niech sobie postawimy tutaj to piwko. Fajeczki. Dobra, niech se tu będą. Mamy 4 życia. No i 50 na 50. O kurde. Dobra, jako że to jest 50 na 50, to lecimy chyba w niego. No i niestety. Czyli wychodzi na to, że dostajemy kulkę. Niestety. No ale dobra. Sprawdźmy, co tu mamy tym razem. Mamy lupę i mamy jakąś kartkę. I mamy nóż. To jest spoko. Mamy tak, dobra. Ja bym może zrobił w ten sposób. Sprawdźmy sobie lupą. No okej. No to myślę, że ucinamy lufę i walimy w niego. Pyk. No i ma 2 życia już mniej. Gra jest serio mega spoko, fajna. Nie jest jakaś strasznie ciężka. No i mi zakłada kajdanki. Bierze życie sobie. Coś mi się wydaje, że chyba będzie chciał się nas pozbyć. A więc tak, mamy jedno życie. I co on teraz zrobi? Kurde. No i teraz będzie w nas pewnie walić. No i niestety, chyba padamy. Bynajmniej na to wychodzi. Albo i nie. Mamy lupę, dobra. Mamy 2 puste i 3 pełne, dobra. No pierwsze co to na pewno trzeba sobie zjarać. Od razu weźmy wszystkie, zużyjmy. I nie wiem, i może... A zaryzykujmy. On pomija.
Dodał sobie życie, kurde. Co on zrobi we mnie? A nie trafił. Czyli mieliśmy dwa puste. Czyli tak. No tu są pełne. Dobra, lecimy w niego, no. No i teraz prawdopodobnie ja będę w niego strzelać. A nie, teraz koniec tej. No dobra, mamy kajdanki. Co tu jeszcze mamy? Nóż. No i dobrze, no i fajnie. Ile mamy tutaj? 3 i 3. No dobra. On ładuje tam kulki. I teraz tak. Ja bym może sprawdził, co tam mamy. Mamy pełną. Dobra. Damy mu kajdanki. I obetniemy tą lufę. On na szczęście nie ma do obcinania luf. My w niego strzelamy. No i dobra. No dobra, no strzelamy w niego. Udało się nam. Czyli wygraliśmy drugą rundę. <clears throat> I co teraz? Trzecia runda. Co tutaj mamy? Czy to jest taka runda? Czy to jest chyba runda, że kto pierwszy dostanie, ten pada. No dobra. Dajmy mu kajdanki, bo mamy ich dużo. On za to ma dwie inspekcje. A my strzelamy w niego.
Pierwsze życie stracił. Strzelmy znowu w niego. Puste. On sobie bierze znowu fajeczkę. Szkoda, że nie mamy tej jednej lupy. Ona by się nam przydała. Czy on strzeli w siebie? Nie. Niestety nie. No dobra, co tu mamy? Nóż, fajeczki, piwko i nóż. Kurde, mamy dużo tych noży. Dobra. Czyli mam cztery pełne. Dajmy mu może te kajdanki. Zaryzykujemy jednym nożem, żeby go strzelić. No i nam się udało. Dobry ruch. Lufa znowu nam powróciła. I może... Próbujemy może go jeszcze raz. Jakby się go teraz udało strzelić, to będzie trochę łatwiej. No niestety. On ma strasznie dużo tych lup. No, czyli prawdopodobnie będzie po nas. Nie będzie na razie po nas, ale stracimy trochę życia. Czy on użyje teraz znowu lupy? Zaraz się przekonamy. Tak jest. Użyje lupy. Co on w tej rundzie tutaj zrobi? Siebie, czyli ma pustą. Znowu używa lupy. Tu będzie pewnie pełna. Nie, nie było pełnej. I znowu używa tej lupy. A czyli pozbył się już wszystkich lup. Może to będzie dla nas na plus. Zaraz zobaczymy.
No ale dobra. Jeżeli on teraz... No właśnie. Strzelił w siebie. Nam puściły kajdanki. I my używamy chyba już tych fajeczek. Zużyjmy wszystkie. I tutaj jest pełna. O kurde, mogłem użyć noża. No ale dobra. Faktycznie trochę tego nie przemyślałem. Mogłem użyć tego noża, by miał już o 2 mniej. Czyli tak. Mamy nóż. Mamy fajeczki. Mamy kolejny nóż. No i przydałoby się lupa, ale dobra. Jakoś damy radę. Ja myślę, że tu nie ma co. Bierzemy nóż i zaryzykujemy to. Tak naprawdę ten nóż nie jest chyba jakoś bardzo potrzebny. I mam nadzieję, że to będzie. Niestety. Bierze lupę, dał nam kajdanki. No i będzie musiał... To pomija. To też pomija. Tu wypadła pełna. Czy to coś mu da? Nie da, właśnie. No i wygraliśmy. W ten sposób właśnie wygraliśmy. Sam się pokonał. To dobrze. Dostaliśmy skrzynkę. Co tutaj? Tu możemy kliknąć, tu kliknąć. I co? Otwieramy. Mamy kasę. 69 120 dolarów wygraliśmy. No dobra. Press any key. Sorry.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. No i myślę, że zostawicie łapeczkę w górę. Jak oglądaliście do końca, napiszcie jakiś komentarz fajny. Coś, nie wiem, coś możecie wymyśleć. Ja dam serduszko. Trzymajcie się. Cześć.